Szczęść Boże, witam serdecznie. Kłania się ksiądz Sebastian Picur i miło mi, że możemy spotkać się na kolejnej modlitwie Wróć. To jest nasza wielkopostna inicjatywa. Modlimy się za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. I moi drodzy, też poznajemy różnych świętych, różnych bohaterów na tych naszych modlitewnych spotkaniach, którzy pokazują, że nawrócenie jest możliwe, że nawrócenie jest czymś realnym. I oczywiście Pan Bóg kieruje się różnymi drogami, aby dotrzeć do serca, do sumienia człowieka, między innymi poprzez rozmowy z wierzącymi. Czego przykładem jest dzisiejsza bohaterka. Kto to taki? Dowiecie się za chwilę. Zanim to pragnę Wam podziękować, moi drodzy, za intencje, które napisaliście wczoraj, za intencje te podesłane pod ostatnim nagraniem, pod ostatnim filmem i w trakcie wczorajszego nabożeństwa. Jestem Wam za to bardzo wdzięczny i w sposób szczególny te osoby też będziemy omadlać. Te imiona, te intencje trafiają do naszej księgi intencji i widzimy, jak pięknie i symbolicznie w intencji tych osób modli się Matka Najświętsza. Wielu z Was zwraca uwagę na ten obraz, że jest bardzo przejmujący. To spojrzenie Matki Najświętszej, te łzy i ręce złożone do modlitwy. Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jestem przekonany, że Matka Najświętsza, ucieczka grzeszników, wyprosiła nawrócenie także dla naszej dzisiejszej bohaterki. Święta Augusta żyła w V wieku. Była córką księcia, który był poganinem z terenów dzisiejszych Niemiec. Ojciec nienawidził chrześcijan za to, że utożsamiał ich z cesarstwem rzymskim, wrogim cesarstwem rzymskim. Młoda Augusta wielokrotnie musiała się przypatrywać okrutnym męczarniom, jakim byli poddawani schwytani chrześcijanie, którzy też w tych męczarniach okazywali swoją wierność Panu Jezusowi.
To budziło w jej sercu z jednej strony litość, ale z drugiej strony podziw dla uczniów Jezusa. Skąd mają w sobie tyle siły? Skąd mają w sobie tyle determinacji i wiary, że są gotowi poświęcić życie i znieść te męczarnie. Augusta zaczęła rozmawiać z chrześcijanami, co wzbudziło w niej łaskę wiary. Przede wszystkim łaskę wiary w zbawienie i w życie wieczne. Oni jej uświadamiali to, że my zginiemy za chwilę, nawet w męczarniach, ale my idziemy do lepszego, piękniejszego świata. I te rozmowy w niej wzbudziły też pragnienie tego lepszego świata, przez co zaczęła otwierać swoje serce na łaskę wiary, aż w końcu przyjęła chrzest. Gdy ojciec, poganin, dowiedział się o tym, wydał ją na tortury i ostatecznie na śmierć. Najpierw ją torturował, aby wyrzekła się Jezusa. Gdy widział, że to już jest niemożliwe, to w swojej nienawiści, zaślepieniu, diabelstwie postanowił córkę wydać na śmierć. Mimo że bardzo cierpiała, ostatecznie wytrwała przy Panu Jezusie, ponieważ w Nim widziała sens, cel swojego życia, w Nim widziała swoją miłość, w Nim widziała tego, który może dać jej wszystko, czyli zbawienie. I moi drodzy, zwróćcie uwagę na to, że ona spotykała się z tymi chrześcijanami, którzy byli więzieni, którzy gdzieś tam byli w lochach. I te rozmowy były tymi światełkami do jej serca. Te rozmowy były tymi światełkami do jej sumienia. Te rozmowy były pukaniem do jej duszy. I właśnie te rozmowy ją zaciekawiły, jak to jest. I też to jest jedna z dróg, jakimi Pan Bóg dociera do ludzi. Rozmowy. Dlatego tak ważne jest to, abyś Ty była mocna wiarą, abyś Ty był silny wiarą i żeby Twoje rozmowy, które są podparte łaską wiary, zwróciły uwagę innych na Pana Jezusa, na Ewangelię, na zbawienie, żeby to kogoś zaciekawiło. Aha, zastanowię się nad tym, zacznę szukać tej drogi. Tak było w przypadku naszej patronki, ale moi drodzy, też żeby tak było i w waszym przypadku trzeba siły, trzeba modlitwy i o tę łaskę dla was pragnę się teraz modlić.
Ty, najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania Królestwa Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszelkie dobro, prawda i życie. Amen. Niech Pan Bóg będzie dla nas schronieniem. Schowaj mnie pod skrzydła swe, ukryj mnie w silnej dłoni swej, kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Moi drodzy, wiemy też, jakim schronieniem jest niepokalane serce Matki Najświętszej i w tym pełnym matczynej miłości, niepokalanym sercu Matki Najświętszej zanurzajmy tych, których szczególnie polecamy w tej naszej modlitewnej intencji. Zanurzajmy tych, których tutaj wspominacie, piszecie w komentarzach. Też do czego zachęcam do tej waszej aktywności. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze, módl się za nami. Serce Maryi najpokorniejsze, módl się za nami. Serce Maryi Kościele Boga wcielonego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, módl się za nami. Serce Maryi przy Narodzeniu Pańskim dziwnym weselem napełnione, módl się za nami.
Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, módl się za nami. Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, módl się za nami. Serce Maryi w dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem, módl się za nami. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone, módl się za nami. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żałości pogrzebione, módl się za nami. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością udarowane, módl się za nami. Serce Maryi uzdrowienie chorych, módl się za nami. Serce Maryi pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi ucieczko grzesznych, módl się za nami. Serce Maryi nadziejo konających, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Najmilsze serce Maryi, któreś pomiędzy sercami wszystkich stworzeń jest najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas, grzeszników, najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa, Zbawiciela naszego, wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa, Boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe, dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. I moi drodzy, już na koniec pomódlmy się dziesiątką różańca w intencji tych, których tutaj omadlamy, których polecamy w komentarzach. Niech to każde zdrowaś Maryjo będzie pukaniem do sumień tych osób. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem. O 20 na nasze spotkanie modlitewne Wróć. Zachęcam, żeby tutaj w komentarzach zostawić intencje modlitewne i za chwilę zapraszam do księdza Teodora na różaniec. I także tutaj zachęcam, żeby właśnie wypisywać też te intencje, które będą jutro umieszczone w Księdze Intencji, a pod koniec Wielkiego Postu za te osoby zostanie odprawiona msza święta. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. Do jutra.